Mamy środek lata i pewnie część z Was wyjeżdża z psami na wakacje i pomyślałam, że jest to taki dobry czas, żeby nagrać odcinek o tym, co powinno znaleźć się w apteczce dla psa. Bez względu na to, czy wyjeżdżacie z psem gdzieś daleko, czy też spędzacie wakacje z psem w domu, warto jest mieć zawsze taką psią apteczkę pod ręką, ponieważ nigdy nie wiemy, co się wydarzy, gdzie pies skaleczy łapę, kiedy trzeba będzie mu w szybki sposób pomóc. No więc takie podstawowe rzeczy dobrze jest mieć zawsze pod ręką. Zanim jednak przejdę do tego, co powinno znaleźć się w takiej psiej apteczce, jedna bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie, żeby nigdy, przenigdy nie podawać leków przeznaczonych dla ludzi waszym psiakom bez konsultacji z lekarzem weterynarii. Często zdarza się, że pies źle się czuje, chcemy mu szybko pomóc, mamy jakiś lek, który na nas działa, no i pojawia się taki pomysł, żeby podać go psu. Trzeba jednak wiedzieć, że takie ludzkie leki działają na nas zupełnie inaczej niż na organizm naszego psa. I choć niektóre ludzkie leki rzeczywiście stosuje się w przypadku psów, no to dawkowanie tych leków, żeby były skuteczne, żeby przyniosły jakiś rezultat, może być zupełnie inne niż w przypadku dawkowania dla ludzi. Trzeba też pamiętać o tym, że niektóre leki, na przykład ibuprom, są toksyczne dla psów. Jeżeli będziemy psu podawać tego typu leki, to możemy nawet doprowadzić do jego śmierci. Także nigdy, przenigdy nie podawajcie żadnych leków, a już szczególnie tych przeznaczonych dla ludzi, waszym psiakom bez konsultacji z lekarzem weterynarii. Ok, przejdźmy teraz do tego, co powinno znaleźć się w apteczce dla psa. Pierwsza taka grupa leków i różnych akcesoriów, które warto mieć w psiej apteczce, to są wszystkie te rzeczy, które dotyczą opatrywania ran, ponieważ no niestety, ale często zdarza się, że pies, zwłaszcza jeżeli macie większego, cięższego psa, nadepnie na jakieś szkło, na jakąś puszkę albo nawet na ostry kamień i po prostu przetnie sobie łapę. Czasami zdarzają się też jakieś skaleczenia, pogryzienia, różne rany i trzeba mieć po prostu środki, które pomogą nam zdezynfekować taką ranę i ją opatrzeć. Jako środek do dezynfekcji ran dobrze sprawdzi się Octenisept. Jest to bardzo fajny środek, który ma działanie bakteriobójcze, grzybobójcze i wirusobójcze. I w momencie, kiedy pryskamy nim ranę, pies nie czuje nieprzyjemnego szczypania czy pieczenia. Tak więc ta aplikacja jest stosunkowo prosta, bezbolesna i większość psów znosi ją bardzo dobrze. Kolejną rzeczą, którą warto mieć, są kompresy opatrunkowe, najlepiej w kilku różnych rozmiarach, tak żeby pasowały do różnych ran. Następnie przyda nam się lignina. Ja mam tutaj taką w rolce. Jest ona bardzo chłonna, przez co świetnie nadaje się do zrobienia opatrunku.
Można też zastąpić ją watą, z tym, że wata jest o tyle gorsza, że składa się z takich drobnych niteczek i te drobne niteczki, takie strzępki potrafią niestety gdzieś tam przykleić się do rany i ją zanieczyścić. Z ligniną nie ma tego problemu, dlatego ja zdecydowanie wolę ligninę od waty. Kolejną rzeczą, którą trzeba mieć do opatrywania ran, są oczywiście bandaże. I oczywiście można kupić taki zwykły bawełniany bandaż, ale w przypadku opatrywania psich ran mi zwykle najlepiej sprawdzają się takie elastyczne bandaże kohezyjne. Ich dużą zaletą jest to, że można je rozerwać palcami, więc nie trzeba mieć nożyczek, żeby taki bandaż założyć. Nie trzeba też mieć żadnych haczyków, żeby zamocować taki bandaż. Nie trzeba zawiązywać go dookoła łapy. Wystarczy lekko go docisnąć i ponieważ jest samoprzylepny, to świetnie będzie sam się trzymał. Taki bandaż bardzo fajnie chroni cały opatrunek przed przemieszczaniem się oraz przed wilgocią. Jeżeli używacie zwykłych bandaży, to oczywiście w apteczce powinny się pojawić nożyczki. Zresztą nawet jeżeli nie używacie takich zwykłych bandaży, to i tak uważam, że nożyczki są obowiązkowym elementem wyposażenia każdej apteczki, ponieważ przydają się w bardzo wielu różnych sytuacjach. Można nimi otwierać leki, rozcinać różne rzeczy, więc nożyczki jak najbardziej powinny się w apteczce znaleźć. I ostatnią rzeczą, która bardzo przyda się podczas zabezpieczania całego opatrunku przed wilgocią, wodą, błotem, jest taki gumowy but. Można je dostać w bardzo wielu różnych kolorach, rozmiarach i kształtach, także bez problemu dobierzecie odpowiedni rozmiar do wielkości waszego psiaka. Taki gumowy but jest świetnym rozwiązaniem, zwłaszcza jeżeli chcecie wyjść z psem, który ma opatrunek na łapie, gdzieś w deszczowy dzień, czy właśnie w jakieś błoto, gdzie po prostu ten opatrunek za chwilę zamoknie. But chroni opatrunek przed zamoknięciem, bardzo prosto się go zakłada, bardzo prosto się go zdejmuje, także jest to naprawdę super sprawa i polecam przynajmniej kilka takich butów mieć w swojej psiej apteczce. Oczywiście po powrocie ze spaceru do domu trzeba taki but zdjąć, ponieważ chroni on opatrunek przed wilgocią, ale uniemożliwia też dostęp powietrza do łapy naszego psa. No i na dłuższą metę nie jest to pożądane, więc po każdym spacerze dobrze jest taki but zdjąć, sprawdzić, czy opatrunek jest suchy, jeżeli nie, no to jak najszybciej wymienić go na suchy, świeży i czysty opatrunek. Jesteśmy już przygotowani na sytuację, kiedy nasz pies skaleczy sobie łapę, kiedy ma jakieś drobne obtarcia, ranki czy inne urazy. Natomiast kiedy jedziemy z psem na urlop, mogą też pojawić się innego rodzaju problemy. I myślę tutaj o biegunkach, wymiotach, niestrawnościach i wszystkich tych problemach związanych z układem pokarmowym.
Przyznacie mi chyba rację, że w momencie, kiedy jedziemy z psem na urlop, no to ostatnią rzeczą, którą chcemy robić, to jest co godzina wychodzenie z nim na spacer, również w trakcie nocy, ponieważ pies źle się czuje i musi się po prostu załatwić. Więc żeby uniknąć takich sytuacji, ja zawsze polecam, żeby na takie wyjazdy z psem zabierać najlepiej dokładnie taki sam rodzaj pokarmu, jaki pies dostaje w domu. Wtedy mamy mniejszą szansę, że jego układ pokarmowy zareaguje w jakiś taki nieprzewidziany sposób. Ale czasami zdarza się, że panuje jakiś wirus, albo pies zje coś, co mu zaszkodzi, albo po prostu w wyniku jakiegoś stresu gorzej się poczuje. No i właśnie takie problemy jak wymioty czy biegunki mogą się pojawić i trzeba być na nie przygotowanym. Dlatego w psiej apteczce powinien pojawić się węgiel aktywny. Ma on silne działania adsorpcyjne, więc wiąże wszystkie zanieczyszczenia, toksyny i jest bardzo pomocny w przypadku zatruć czy biegunek. Ja mam taki węgiel w tabletkach, jest on o tyle fajny, że można go łatwo podać psu. Nie ma on żadnego nieprzyjemnego smaku, więc większość psów go toleruje. A jeśli pies nie chce zjeść takiej dużej tabletki, to zawsze można ją połamać na mniejsze części lub skruszyć, wymieszać z jakimś masełkiem, pasztecikiem, z czymś, co pies bardzo lubi i podać mu w ten sposób. Kolejną rzeczą, którą warto mieć, są środki przeciw biegunce. Ja mam tutaj takie tabletki, które zapewniają ochronę błony śluzowej przewodu pokarmowego, pobudzają też wzrost takich pożądanych bakterii w układzie pokarmowym naszego psa i zawierają elektrolity. Tabletki te są bardzo smaczne dla psów, więc w większości przypadków nie ma problemu z ich podawaniem i psy chętnie je zjadają. Tutaj mamy probiotyki, zawierają one pożyteczne bakterie, które zasiedlają psie jelita. Podawanie psu probiotyków wspiera równowagę ich mikroflory jelitowej i wzmacnia też układ odpornościowy psa. Dobrze, żeby w psiej apteczce pojawiła się też penseta do usuwania kleszczy. Może to być taka zwykła penseta albo takie specjalne kleszczołapki. Oczywiście kleszcze można też usuwać po prostu rękami, natomiast zdecydowanie wygodniej i skuteczniej można to zrobić przy użyciu pensety albo właśnie takich kleszczołapek. Ważne jest to, żeby złapać kleszcza blisko u nasady skóry i wyjąć go w całości, tak żeby w ciele psa nie pozostały jakieś odnóża czy głowa kleszcza. W apteczce dla psa powinna też znaleźć się strzykawka, ma ona bardzo wiele różnych zastosowań. Można ją wykorzystać chociażby do podawania psu leków w postaci płynnej. Warto mieć też rękawiczki jednorazowe, po prostu dla zachowania higieny i dla własnego bezpieczeństwa, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z chorym zwierzęciem albo z jakimiś wydzielinami i jest to po prostu bardziej higieniczne, jeżeli pracujemy w rękawiczkach niż bez nich. Kolejną bardzo ważną rzeczą, która powinna znaleźć się w psiej apteczce, jest termometr. Jak pewnie wiecie, psy mają wyższą temperaturę ciała niż ludzie i taka optymalna dla psa temperatura ciała waha się od 37,5 do 39 stopni Celsjusza. W przypadku psów małych, miniaturowych, szczeniaków ta normalna temperatura zwykle oscyluje przy tych wyższych wartościach, czyli bliżej tych 39 stopni. Natomiast im pies jest większy, a więc te rasy duże, olbrzymie, mają zwykle niższą temperaturę ciała. Gorączka u psa to temperatura powyżej 39,5 stopni Celsjusza. Natomiast jeżeli Wasz psiak ma 42 stopnie Celsjusza i więcej, no to jest już to bardzo wysoka gorączka, zagrażająca zdrowiu i życiu Waszego psa, więc w takiej sytuacji trzeba jak najszybciej skonsultować się z lekarzem weterynarii. Warto więc mieć w apteczce termometr, żeby zawczasu móc skontrolować temperaturę ciała psa i zobaczyć, czy wszystko jest z nim w porządku, czy też wymaga jakiejś nagłej interwencji. Do apteczki naszego psiaka warto też spakować kaganiec, ponieważ nawet najłagodniejszy, najkochańszy pies w momencie, kiedy coś go bardzo boli, kiedy przeżywa silny stres, może po prostu zareagować agresją i jest to reakcja zupełnie naturalna, trzeba być na to przygotowanym. Dlatego w takich nagłych sytuacjach dobrze jest mieć kaganiec. Dobrze jest oczywiście wcześniej przyzwyczaić psa do noszenia tego kagańca. Film o tym, jak to zrobić, nagrałam już wcześniej, link do niego znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Ja używam takiego kagańca fizjologicznego, jest on bardzo wygodny dla psów, mogą w nim spokojnie ziać, oddychać, pić wodę i tak dalej. Jednak tak jak widać, jest on dosyć spory, dlatego do psiej apteczki można spakować sobie dużo bardziej poręczny kaganiec nylonowy, zwany też weterynaryjnym. Taki kaganiec możemy założyć psu na krótki czas, na przykład kiedy wiemy, że czeka go jakiś nieprzyjemny zabieg, ale nie możemy trzymać go na psim pyszczku zbyt długo, zwłaszcza jeżeli na zewnątrz jest gorąco, ponieważ ten kaganiec uniemożliwia psu zianie, tak więc bardzo utrudnia termoregulację i pies może nam się po prostu przegrzać. Oczywiście w apteczce dla psa powinny też się znaleźć wszystkie leki, które nasz pies zażywa na stałe. Tak więc jeżeli macie psiaka, który jest przewlekle chory, musi cały czas zażywać jakieś leki, a wyjeżdżacie z nim na urlop, to lepiej przed wyjazdem poprosić weterynarza o wypisanie odpowiedniej ilości leków, żeby to na cały wyjazd Wam po prostu wystarczyło i taki zapas leków umieścić sobie oczywiście w psiej apteczce. Ostatnią rzeczą, która powinna znaleźć się w psiej apteczce, bardzo ważną, jest oczywiście książeczka zdrowia psa. I w tej książeczce zdrowia powinny znaleźć się wszystkie aktualne szczepienia naszego psa, Ale warto tam też zapisać sobie takie informacje, jak to, na co pies jest uczulony, ponieważ jeżeli będziemy leczyć go w jakiejś innej placówce niż dotychczas, no to dobrze, żeby ten nowy lekarz weterynarii wiedział, na jakie substancje, na jakie leki nasz pies jest uczulony, żeby po prostu ich psu nie podawać. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie już wiedzieli, co powinno znaleźć się w psiej apteczce. Dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmem, co znajduje się w apteczce waszego psa. Być może o czymś ważnym zapomniałam, coś pominęłam. Napiszcie mi koniecznie o tym w komentarzach. A jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zaglądajcie też na blog Piesologii i do zobaczenia.